Leon, nie płacz. Już jestem, już jestem. Dzień się dobrze zaczyna. Niech Lena jeszcze sobie pośpi. Zanim siebie naszykuję, obudzę dziewczynki. Kasiu, wstawaj, szkoła. O, nie, mamo, muszę, nie mam w ogóle ochoty. <laughs> Musisz, musisz. A do tego masz przecież dzisiaj prezentację. Przecież się cieszysz. Och, faktycznie. No to chyba lepiej wstanę. Ten lód jest przepyszny, jakie dobre są te lody. O, a Asia rozmawia przez sen, widocznie śnią jej się lody. Lody? Lody? Gdzie są lody? Asiu, tu nie ma lodów, ale przynajmniej się obudziłaś. No nie, a już myślałam, że masz dla mnie loda. Nie mam ochoty na szkołę. No przede wszystkim na panią Sikorę. Ach, Asiu, jakoś to będzie. Dzień w szkole ci szybko minie. Poza tym, wiesz co? Po szkole mam niespodziankę dla was. Ale zdradzę wam dopiero po szkole. U, jak fajnie! Lena, już dobrze. Tata tu jest. Dziewczynki, wy naprawdę nie jesteście głodne? Sama nie wiem, ostatnio z rana nie jestem głodna. Ja tak samo. Ale tato, mamo, co to za niespodzianka? Niespodzianka? Mamo, mów! No dobrze, powiem wam tylko tyle, że po szkole wszyscy razem z bliźniakami idziemy do takiego miejsca, gdzie można odpocząć. Więcej nie zdradzę. Jak mówiłam, dowiecie się dopiero po szkole. O, miejsce, gdzie można odpocząć? Brzmi to ciekawie. Tak, Lena, teraz mleko dostaniecie. Dziewczynki, proszę bardzo, sandwicze do szkoły. Dziękuję. No dobrze, wszyscy poszli. Teraz mam trochę czasu dla siebie. Ojej, tak sobie tego nie wyobrażałam. Ale chyba mam dobry pomysł. Macie ochotę posłuchać bajki dla dzieci? Z chmurki leciało bardzo dużo piórek. Tyle piórek, że pokryły całą ziemię. Ziemia wyglądała, jak gdyby śnieg na nią spadł. <laughs> Ciepły, puszysty śnieg. Malina i Tomek chcieli ulepić bałwana, ale dlaczego ten śnieg się nie lepi?
Czyżby w tym roku spadł nowy rodzaj śniegu? O, jaka szkoda, to niesprawiedliwe powiedzieć. Moi kochani, jestem naszykowana. A wy? Nudzicie się? Wiecie co? Już wiem. Pójdziemy na spacer. Może przejdziemy się obok szkoły Asi i Kasi. Zobaczymy. Gotowe na spacer? Chodźmy. Spójrzcie, tutaj jest szkoła Kasi, ale widocznie ma lekcję. Szkoda, że przerwy nie ma, teraz nie wyjdzie. Asia, czy nie jest to Martyna? I twoje rodzeństwo? Hej, a co wy tu robicie? Jesteśmy na spacerze i chciałyśmy wam cześć powiedzieć. A możemy z wami iść, bo nie mamy już ochoty na szkołę. O, chętnie bym was zabrała ze sobą, ale spodziewam się, że miałabym kłopoty z panią dyrektor. No tak, no tak. Martyna? Asia mi coś powiedziała. A mianowicie, że ty jakąś niespodziankę masz dla Asi i Kasi po szkole. Wyjdziecie do jakiegoś miejsca, gdzie można się zrelaksować i odpocząć, co nie? A mogłabym może z wami? Jeszcze nigdy w takim miejscu nie byłam. No tak w sumie to chcieliśmy tylko rodzina pójść. Ale oczywiście, że możesz z nami. Wow, dziękuję, Martyna! Tak bardzo się cieszę! O, Basia, może z nami, jak fajnie! Na razie, dziewczynki. O, moje maleństwa. Przygotowałam dla was owoce. Spójrzcie, bardzo zdrowe. Co? Nie wierzę w to, co widzę! Anastazja! Tyle lat minęło od studiów, cię nie widziałam! Wow, jaka niespodzianka! Jak się dowiedziałam, że urodziłaś bliźniaki, to chodź, chodź do środka, nie stój tu na progu! Tak bardzo się cieszę, że w odwiedziny przyszłaś! O, jakie te bliźniaki są słodkie! Anastazja, cieszę się, że jesteś. No i dzięki za te kwiaty. Chciałam cię widzieć, to tyle. I zobaczyć, jak ci leci. No i widzę, że jesteś bardzo szczęśliwą mamą. Ale nie ma się czemu dziwić, jak się ma takich słodziaków. <laughs> Tak. Godzina później. Hej, mamo, kto to jest? No cóż, nie potrafię w to uwierzyć, ale moja koleżanka ze studiów, przedstawiam Anastazja, mnie odwiedziła, żeby mi pogratulować bliźniaków. O, jak miło! No to bawcie się dobrze. Na razie.
Asia, Asia, ja się tak cieszę na to miejsce, gdzie będziemy mogły odpoczywać. Tak, będzie fajnie. Mama powiedziała, że będzie można tam pływać. A, i jeszcze coś fajnego. Mama pozwoliła, że Basia z nami pójdzie. Teraz jeszcze bardziej się cieszę. Z Basią jest zawsze wesoło. Asia, Kasia, jesteście gotowe, bo zaraz jedziemy. Teraz jedziemy? W końcu! A tata nie idzie z nami? Niestety coś w pracy się wydarzyło. Tata musi nadzorować, dlatego nie może z nami iść. Ale powiedział, że nawet trochę się cieszy. Niby dla mężczyzn to nic specjalnego, ale my za to zrobimy sobie fajny dziewczęcy wieczór. Okej, super! Jedziemy? Tak, tak, zaraz jedziemy. Żebyście wiedziały, Basia sama dojedzie. Z jej mamą. Będzie na nas tam czekała, okej? A! Tata, jesteśmy! O mój Boże, Moonleaf Spa! Już tyle razy w internecie widziałam, zawsze tu chciałam przyjść. To tak jak ja. No to na co czekacie? Wchodźmy do środka. Asia! No hej wam! <laughs> Czekałam tu na was. Witam was w Moonleaf Spa. Rachunek zapłaci pani na końcu. Życzę wspaniałego pobytu u nas. Otrzymacie ode mnie jeszcze ręczniki i inne przybory. Przebrać możecie się tam. Zapraszam, proszę bardzo. Gdyby coś było, jestem do usług. Wspaniale, mam nadzieję, że czujecie się dobrze. A teraz zapraszam w tym kierunku. Bardzo miło, dziękuję. O mój Boże, ile basenów! O, i nawet fotele do masażu! Dzień dobry. Kto z Was zaczyna od zabiegu piękności? Proponuję również masaż lub inne zabiegi. Reszta z Was w tym czasie może tutaj przebywać. Mamo, jak chcesz, to idź ty pierwsza. My chcemy najpierw w basenie być. No dobrze, jak proponujecie. A dla Was, kochani, też coś mam. Kąpiel lodowa jest znakomita na regenerację mięśni, poprawę krążenia, pobudzenie i redukcję stresu, wzmocnienie odporności, na zmniejszenie obrzęków oraz na hartowanie organizmu. Jeszcze tylko trochę, okej? O, Tak, próbuję.
Chodź, a ja o ciebie się zatroszczę.
O, mamo, jak ty wytrzymujesz w takiej lodowej wodzie?
O, teraz to tego zimna w ogóle nie czuję. Taka kąpiel jest bardzo zdrowa na mentalne zdrowie. Jak cię mogę nazywać?
Kasia.
Okej, Kasiu, jaką maseczkę chciałabyś?
Chyba tą czerwoną.
A więc podczas jak reszta jeszcze jest na zabiegach, możesz już spróbować tego jedzenia.
O, to już zawsze chciałam spróbować.
Dzisiaj masz okazję. Smacznego.
To było takie śliskie, ale przepyszne.
I wiesz co? To jest nie tylko dobre, ale też bardzo zdrowe. Przede wszystkim ta woda z ogórkiem. Asia, Basia, masaż jest gotowy. A teraz możecie to robić, co Kasia robiła. I na odwrót.
Tak!
Pół godziny później. Dziewczynki, jestem gotowa.
Mamo, tutaj jest tak fajnie! Tak, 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 mega fajnie! My tak pachniemy. Tak, czuję się świetnie.
Ja też się taka wypoczęta czuję. A Lena i Leon, pomimo że nie korzystają ze spa, też się tu bardzo dobrze czują. Ja wiem, wam się tu podoba, ale musimy wracać. Dochodzi godzina 20, robi się powoli ciemno.
No nie. Mamo, proszę, 5 minut.
Nie, przykro mi, dziewczynki. Bliźniaki powoli też do łóżka muszą. A zanim się naszykujecie, to też potrwa. Basiu, pisałam z twoją mamą. Też jest za tym, żeby wracać.
Och, szkoda.
Ale obiecuję wam, znowu tu przyjedziemy.
Tak, bo tu jest tak fajnie.
Godzina później.
Tatuś, co robisz?
Czytam bajkę, ale Lena <laughs> zasnęła.
<laughs> Jak słodko śpi.
No jak było, spodobała wam się niespodzianka?
Tak, było tak fajnie. Nie czujesz, jak pachniemy?
O, tak, czuję. Dobranoc, Asiu. Słodkich snów.
Dobranoc, mamusiu.
Dobranoc, Kasiu. Dlaczego jesteś na telefonie?
Dlaczego? Nie mogę?
Przecież jest ustalone. W łóżku nie ma telefonu. Jest nie tylko dla twoich oczu niezdrowe, jak również dla twojej koncentracji. A więc odkładaj telefon. Jak jeszcze raz zobaczę, to będziesz miała kłopoty.
Tak, tak, mamo, ja tylko z Basią pisałam.
Dobranoc, kochanie. Dobranoc, mamo. Och, jak fajnie. Marcin już położył bliźniaki do łóżka. Dobranoc, moje kochane.